Będzie to najcięższy odcinek, który zrealizowałem kiedykolwiek, dlatego chciałbym, żebyś został do końca, gdyż na końcu mam ważną informację. Dzisiejszy film nie bez powodu nazywa się Misja. Otóż pewnego czasu odkryłem, że nie cele są najważniejsze w życiu, a misja życiowa. Co ja chcę sprawić, żeby się działo z drugim człowiekiem przez to, że robię coś, po prostu. Piszecie do mnie całą masę maili. Ja się czasami zastanawiam, w jaki sposób skrzynki pocztowe to wytrzymują, chociaż prawdopodobnie w pewnym momencie to wszystko pierdzielnie. Ale wszystkie maile czytam. Na większość staram się odpisywać. I dzisiaj chciałem wam powiedzieć o dwóch mailach, które sprawiły, że to, co robię, nagle nabiera sensu. Pierwszy mail to historia Ani. Celowo zmieniłem to imię na potrzeby naszego odcinka, żeby nie zdradzać żadnych personaliów. Napisała mi w mailu, że byłem ostatnią deską ratunku. Ja przecież tworzę tylko filmiki w internecie. Nie do końca rozumiałem na początku, o co chodzi. Zmarł jej synek. I przez 2 tygodnie siedziała w pustym mieszkaniu. Nie wiedziała, co ma zrobić ze sobą. I trafiła na kanał. Mówiła, że to, co ja jej w tamtym momencie dałem, to było coś nieziemskiego, bo zająłem jej czas na całe 2 tygodnie. Czas, w którym po stracie dziecka nie wiedziała, co ze sobą miała zrobić. Za każdym razem, gdy sobie uświadamiam, że to, co robię, to nie są tylko głupie filmiki, a po drugiej stronie siedzi człowiek. Człowiek, który w swoim życiu może być naprawdę w różnym momencie. Jest niesamowite. Nie to, że zarabiam, nie to, że jestem szczęśliwy, nie to, że daje mi to frajdę, nie to, że czytam wasze komentarze i jest fajnie. Tylko to, że komuś po prostu realnie pomogłem. Odkryłem w tamtym momencie, że wystarczy, żebym był, żebym robił to, co robię, żebym siedział teraz, gdzie siedzę, realizował swoją pasję, bo naprawdę nie wiem, kto siedzi po drugiej stronie. Nie mam bladego pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, kim jesteś. Nie mam bladego pojęcia, ile masz lat, jakie masz problemy. Druga historia to dziewczyna i przepraszam, nie pamiętam teraz twojego imienia, ale twoja historia mnie naprawdę poruszyła. Siostra zginęła w wypadku samochodowym i ona jechała razem z nią w aucie. Mówiła, że wszelka pomoc terapeutyczna, że wszelkie wyjazdy z innymi dziećmi mającymi te same problemy dały tak naprawdę jedno wielkie gówno. Czuła się cały czas samotna, aż trafiła na kanał. Napisała mi wtedy, że już po całej akcji, że znowu zapełniłem czas, że dałem coś, czego nie dali ci ludzie, którzy byli wokół niej. Na pierwszy rzut oka sobie myślę, przecież ja tylko robię filmiki w internecie. Ale naprawdę nie wiem, kto siedzi po drugiej stronie. Historia skończyła się tak, że rodzice postarali się o braciszka.
Zgadnijcie, jak na imię. Wymogła na rodzicach, żeby ten braciszek miał. Mateusz. Odkryłem pewien rodzaj misji. <clears throat> Niestety za późno, bo wiele z nas myśli o jakichś celach, chce coś zrobić w życiu, chce coś osiągnąć, ale nagle zadaje ktoś pytanie, a jaka jest w tym twoja misja? Nikt nie potrafi odpowiedzieć. Spotkałem koleżankę blogerkę na jednym z imprez i pierwsze zdanie, które padło z jej ust: słuchaj Matt, moją misją jest to i to. Niesamowite. I tak naprawdę w tym miejscu nieważny jestem ja, ja tylko kamerę rozkładam, ja tylko do niej gadam. Ważny w tym momencie jesteś ty. I cała masa historii, jaka za tobą stoi. Jak tu trafiłeś? W związku z tym, że ja w jakiś sposób odkryłem swoją misję, moją misją jest to, żeby zapełnić ci czas. Tak po ludzku. Najzwyczajniej w świecie, żebyś miał co robić. Chciałbym, żebyś wszedł na stronę internetową, która w tym momencie wyświetla się tutaj. Wyświetla się, jest również w opisie. Jest to strona, w której znajduje się ankieta dla Ciebie, którą chciałbym, żebyś wypełnił. Ona służy temu, żebym ja się dowiedział, kim Ty jesteś, co myślisz o moim kanale, co myślisz o tym wszystkim, co się stało w tym roku. Bo ja się staram rozwijać. Poza tym, że odkryłem w tym roku swoją misję, mam nadzieję, że za rok odkryję coś nowego, coś równie fajnego i co będzie dawało mi power na kolejny rok. Kolejny rok pracy, kolejny rok z Tobą i mam nadzieję, że ze mną zostaniesz i wypełnisz tę ankietę. I uwaga, jest rzecz bardzo ważna, to to, że do najciekawszych ankiet, do najciekawszych ludzi, jak co roku będę osobiście dzwonił. Tam masz możliwość podania swojego numeru telefonu, jeżeli chcesz. Ja mogę do Ciebie w pewnym momencie zadzwonić. Oczywiście, niestety nie do wszystkich, bo brak czasu, bo 2000, 3000, 4000 ankiet, tego się nie da ogarnąć wszystkiego, ale gwarantuję Ci, że jeżeli Twoja ankieta jakby coś wniesie, to nie musi być mega smutna historia Twojego życia, ale jeżeli będę miał się do czegoś odnieść, to ja bez Ciebie tak naprawdę nie idę dalej, bo ja sobie tak wszystko wyobrażam. Człowiek, który idzie, ma jakiś cel w życiu, idzie po swój życiowy sukces, tak naprawdę on jest tu, ale za nim stoisz Ty. Czyli za mną stoisz Ty i za mną mnie pchasz. Także dzięki Ci serdeczne za to, że jesteś i mam nadzieję, że będziesz dalej. Troszeczkę rozkmin dzisiaj było, ale ja Ci serdecznie dziękuję. Trzymaj się, na razie.